Okej, zobaczmy, jest i Donan.
Daj mi przejść.
No to ładnie. Ty już powinieneś wiedzieć, co tu się kroi. Po co tam idzie? Nie rozumiem tego. O kurka.
Nie. Niemożliwe.
A jednak.
Wiem, kim jesteś.
A ja znam ciebie, Donanie. Stary, zmęczony. Każdego dnia próbujesz dorównać własnemu dziedzictwu.
Czego ode mnie chcesz?
Astarota.
Nie żyję.
On nie może umrzeć. Nie z waszej ręki. Co z nim zrobiłeś?
Precz, demonie! Przeklinam cię!
Stałeś się taki słaby. Zrobię z ciebie bohatera.
To?
Wróć w ciemność, która cię zrodziła. Powiedziałem precz!
Oj, to spojrzenie. Chyba wie, gdzie jest ten Astaroth. Oho, no to niedobrze.